Lu, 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 lu.
No a teraz piosenka... Nie śpiewaj, ja śpiewam. Piosenka pod tytułem Znamie.
Albo mnie nie zna.
Utwór bardzo, bardzo trudny do zaśpiewania, jeśli chodzi o mnie.
Tak, bo my, to było tak, że najpierw powstały riffy, my byliśmy bardzo zainspirowani mocniejszym graniem.
Sobą głównie, sobą byliście.
<laughs> Te riffy, te gitary dż, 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 strasznie nas jarały i zrobiliśmy na próbie.
Chłopaki się strasznie cieszyli, że takim pięknie brzmią gitary i tak fantastyczny podkład do numeru.
Tak. Weszliśmy do studia, okazało się, że utwór jest za wysoko dla Artura. No ale co robić? Chłopak się męczył cały dzień, no i zaśpiewał tą piosenkę, ale kosztowało go to troszeczkę.
Ból głowy, niedotlenienie, <laughs> parę rzeczy.
W każdym razie efekt uważamy za bardzo udany. A klip
Kręcony całą noc. Włącznie z podpaleniem starego telewizora, gitary.
i gitary. No. Działo się.
Wszystkie zdjęcia plenerowe były robione w nocy.
Pozdrawiamy Jurka Grabowskiego, który robił ten teledysk.
Kim jesteś, by publicznie mówisz mi jak żyć? Kim jesteś, bym bez siebie nie wiedział nic? Kim jesteś, aby bez twej zgody istniał świat? Kim jesteś, czy naprawdę patent masz? Kto ma rację, może ty, może ja? Tolerancja, znasz to słowo, ja je znam. Ja od ciebie, koleś, nie chcę nic. Każdy z nas ma swoje życie, a ty? A ty? Kim jesteś? Chciałbyś mieć wszystko, nie dając w zamian nic. Chciałbyś przez życie na innym grzbiecie iść. Twoja miłość do siebie budzi we mnie lęk. Twoja miłość do siebie budzi we mnie wstręt. Kto ma rację, może ty, może ja? Tolerancja, znasz to słowo, ja je znam. Ja od ciebie, koleś, nie chcę nic. Każdy z nas ma swoje życie. Budzę się wolny, patrzę sobie w twarz. Jak mam dostrzec dobro, kiedy nie ma zła? Będę walczył o to, by nie płakał nikt. Bo przez ciebie wiem, co to ból i łzy. Budzę się wolny, patrzę sobie w twarz. Jak mam dostrzec dobro, kiedy nie ma zła? Będę walczył o to, by nie płakał nikt. Bo przez ciebie wiem, co to ból i łzy. Budzę się wolny, Patrzę sobie w twarz, jak mam dostrzec dobro, kiedy nie ma zła. Będę walczył o to, by nie płakał nikt, bo przez ciebie wiem, co to ból i łzy. Budzę się wolny, patrzę sobie w twarz, jak mam dostrzec dobro, kiedy nie ma zła. Będę walczył o to, by nie płakał nikt. Każdy z Budzę się wolny, patrzę sobie w twarz, jak mam dostrzec dobro, kiedy nie ma zła. Będę walczył o to, by nie płakał nikt, bo przez ciebie wiem, co to ból i łzy. Budzę się wolny, patrzę sobie w twarz, jak mam dostrzec dobro, kiedy nie ma zła. Będę walczył o to, by nie płakał nikt, bo przez ciebie wiem, co to ból i łzy. Budzę się wolny, patrzę sobie w twarz, jak mam dostrzec dobro, kiedy nie ma zła. Będę walczył o to, by nie płakał nikt, bo przez ciebie wiem, co to ból i łzy. Budzę się wolny, patrzę sobie w twarz, jak mam dostrzec dobro, kiedy nie ma zła. Będę walczył o to, by nie płakał nikt.
No i kolejny program z naszym udziałem dobiegł już końca. Chcieliśmy się z Państwem pożegnać, pozdrowić wszystkich, którzy nas oglądają, słuchają, kupują nasze płyty.
Tak, na całym świecie. Pozdrawiam serdecznie nasze rodziny yy, z, z całego świata. Oczywiście rodziców Wojtka, yy, moją rodzinkę z Chicago również pozdrawiam.
Rodziców Wojtka.
Pozdrawiamy Was, kochana Polonia.
Do widzenia.
Wow! Soczewki kontaktowe? Odkąd noszę